Hej, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w Zniszcz ten dziennik razem z nami.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten dziennik. Cześć! Tak nagrywałam na jego kanale, ale u mnie, więc...
Kupili? Ale u niej nie, bo nie pamięta hasła.
Wiesz co, Dominika?
I jeszcze teraz, pierwsze co zrobimy, to nie podpisujemy się, tylko jeszcze ten.
Cicho, cicho. Gramy grzbiet.
Nie, no też. Choć już trochę wygięliśmy.
No niestety po drodze.
Ja trochę bardziej, ale po drodze, jak wracaliśmy z tego to
No ale...
O, grają.
wyginamy. Ej, daj kamerę trochę niżej, żeby to szło bliżej.
Grają. Grają.
Żeby było na
Grają piłeczkę. Grają, grają, grają,
Dobrze.
Dobra, jeszcze to mieliśmy
To
piłeczkę.
zrobić. Ja nie chcę tego robić.
wyginamy.
Czemu?
Musi. Nie tak. To masz wygiąć, tak o.
Nie, nie.
Pomóc ci?
Nie wiem, dlaczego ja to robię, nie pytajcie. Ja nigdy bym tego nie zrobiła. Sama.
Z książką do matmy?
No, może z książką do mamy tak. Ale to nie jest książka do matmy.
Też zniszcz ten dziennik.
Dziennik.
Jak widzicie, to już mam grzbiet wygięty.
No.
Tada!
Ja też.
To robimy teraz.
Podpisujemy się.
Nie.
Okej, robimy
Mój kochany.
Żuj tu!
żółto.
Już trochę po drodze.
Nie drap mnie.
Stworzyliśmy. Ja lubię żuć papier.
O,
Dobra.
Ja robię pierwsza.
atakuje mnie Wilczek.
Nie, ale...
Polecam papier dobrej jakości.
No.
O, polizał mnie.
Jak opłatek.
Fuj, ale mnie polizał.
Nie zwracajcie uwagi na inne dźwięki niż my.
O weź gra.
To nie.
Zamknę ci do buzi.
Przesuń się tam.
Nie wyrzucajcie tego, co przeżuliście, to może jeszcze się wam przyda.
Ej, Dominika, ale bez takich.
Trzeba to wyrzucić, nie połykać.
No.
To my to na razie kładziemy. Tak.
I się podpisujemy.
Wiemy, jej!
Tak. Ja pierw na biało.
Ja pierw korektorem na biało. Trzeba by to zmienić ustawienie kamery, żeby było widać.
Pokażę wam, jak się podpiszemy. Bez tego. Tego na dole.
Tak, ze swoim białym kolorem.
Popilnuj się go.
Nie umiem pisać markerem. Dobra.
A to ja pierw podpiszę swoje
Siednij no przy nim. Siednij no przy nim. Jak coś nie chcesz czytać.
imię nieczytelnie.
U
Pastelami piszemy.
U
Oh my god, fuj.
K A S. Jej!
Doczytacie się?
Dobra.
Ja wam pokażę.
Teraz ja białym.
To chyba powinno być nieczytelnie. Pastelem?
No.
To czarnym się podpiszę. Choć biały widać pastel?
Nie wiem.
Tak, widać. Czemu nie podpisaliśmy się pastelami?
Nie wiem.
Swoje imię
Gdzie?
Tak?
nieczytelne.
Tak? Tak? Czekaj, zobaczę, czy są.
A.
Już! Nieczytelnie?
Ja nie umiem tym pisać.
Doczytacie się? Doczytacie się, że tu pisze Łukasz? Chyba nie. Patrz, doczytasz się?
O!
Nie.
A.
Daj biały papier, ja to nie umiem pisać.
O! Co to jest?
Ej!
Aha, na ryją.
Misiu?
Co zaś robisz?
Nie.
Podpisujemy się!
Ja cię nie widzę.
Zobacz!
Podpisujemy się!
Podpisuję się.
Tak, to następne będziemy musieli kredkami otworzyć. Bo nie wiem jak.
Misiu!
Otworzyć, bo nie wiem jak.
A mi.
Jakby ciocia dzwoniła, będzie słyszeć?
Tak.
Tak, więc napisz swoje imię malutkimi literami. Do tego będziemy potrzebowali kredek, albo nie, ja to napiszę długopisem.
Zobacz, kurczę.
O, masz długopis.
Dobrze.
Fajnie.
Olek, mama cię.
Tam jest jeszcze jeden czerwony. Te kredki można ładnie postawić.
Maciej kot, Maciej kot. Leci, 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 leci,
Pożyczam.
Nie zwracajcie dźwięków na inne niż my!
leci, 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 leci. Leci, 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 leci.
Tak, i tak wygląda.
Bam, bam.
Łukasz.
Podpisany pokój.
U, idziemy dom.
Podpisałem się małymi literami.
Teraz ja. Ja nie umiem mało mi pisać, więc...
Małymi, jak najmniejsze umiesz.
Kto ci puścił skoki? Kto puścił skoki?
Teraz napisz swoje imię od tyłu.
Ale wiesz, że my to źle robimy.
Czemu?
Bo tu trzeba było normalnie, tu białym, tu nieczytelnie, tu malutkimi, tu do...
Nie! Patrz, tu patrz. Białym kolorem na górze. Swoje imię nieczytelnie na górze. Tu małymi. Od tyłu.
Widzisz? No i nie by... Aha.
Tak, to teraz sobie weźmiemy
Mal...
kredkę. Wow!
No, taka skręcana.
Albo nie. Daj długopis.
To scenę już schowam, bo one nam tylko tu trochę przeszkadzają.
Proszę.
Teraz od tyłu będzie Z,
O 16 ty musisz się ubierać, tak pamiętasz?
Ty. No.
A, K,
No to masz być tak, musisz słuchać teraz tak, żeby jak babcia będzie wołać, to musisz się ubrać.
U, Ły.
To też jest ważne.
Jej!
Okej? Okej?
Napisz swoje imię niewyraźnie.
Dobra?
Od tyłu.
Ktoś puka.
Nie?
Dominika. A. T. Dominika.
Ale skąd możesz wziąć?
Ktoś puka.
A, K, N,
A wam pokażę od tyłu.
Dawid Kubacki leci.
I jak widzicie, to teraz swoje imię wielkimi literami, to do tego użyję kredki niebieskiej.
O, M, O.
Niestety złe ułożenie kamery, żebyście widzieli.
I nie da się inaczej,
Więc przepraszamy.
ale wam pokazujemy. A to.
Ja już mam Ł, K, A,
Teraz wielkimi literkami.
S,
Jak mówiłam, ja to jestem przygotowana plastycznie.
No tato.
Mamy wszystko pod ręką, taśmę, klej,
To misiu.
Łukasz.
korektor. Tak, on się pięknie.
Tada!
Tu właśnie
A widzicie, jest wielkimi literami, naprawdę wielkimi, zobacz sama.
mogę długopis?
No chwilę, bo teraz adres. I jak mamy adres napisać? Jak?
Nasz adres?
Ale adres chyba mamy ten.
Nie pokazujemy przecież
Nie, ale adres, numer telefonu zastąpimy tym.
Uj.
nikiem kanału.
Uj.
No właśnie.
Uj.
Ale ja nie pamiętam, jak mi się kanał nazywa.
Nie pluj. Ani
Łukasz Pluk.
Dobra, dzięki.
nie pluj.
Ale jak na... Nie, ja nie piszę tym.
Pluj. Polizał mnie. Dał mi.
Ja kredką napisałem.
Dał mi lizaka.
Lepiej.
Dał mi lizaka.
Ja jestem.
Dał mi lizaka. Nie liz mnie.
Tak.
Ani nie pluj.
Teraz będziemy
Nie staraj się pluć.
pisać. Ja będę pisał
Au! Ugryzł mnie.
adres. Adres e-mail tu nam chodzi. Adres e-mail.
Nie, ja oglądam filmik Mary i Mary w swoim adresie napisała swój link kanału, czyli tam
Popluj cię. Kogo kocha? Kto cię kocha?
Flash. Flash, a zapomniałem o tych flashach.
www.youtube.marykate'n. To flash.marykate'npl.
A numer telefonu podała?
Nie, napisała MaryKateN.
A co podała? A to my na numer telefonu napiszemy sobie, a na adres napiszemy co?
Moje włosy! To są moje. I ty się chłopak.
Co piszesz, powiedz?
Nie ma adresu.
I co mi pokazujesz język?
Nie, adres napiszemy, ale to będzie poczta.
Proszę, tu są kwiaty.
Dobra, adres.
To ja do tego...
Możecie mi na ten adres e-mailu słać różne wiadomości, jak chcecie filmiki.
Tak, mi też.
Ale normalnie piszemy, tak?
Tak, tak.
I jedną rzecz wam obiecujemy, nie będziemy robić nic poza filmikiem.
Chwilę. Chyba że ozdabiać strony.
I chyba, że numerować, bo to tak, bo to dużo czasu
O, bam zrobił, przewrócił się. Bam zrobił,
No i
zajmie.
przewrócił się.
co? Będziemy na filmiku.
Przewrócił się i leciał na dół.
Teraz?
Teraz... Nie, na następnym.
Psik.
Ja muszę teraz małpę, najgorszy, dobra małpę. A dałeś małpę?
Małpę? Tak, podałam mój adres mail
Mój kochany. Mój topi, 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 topi.
dominika30.95@o2.pl.
Moje, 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 moje. Moje, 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 moje.
Teraz ja?
To jakby co jest małpa, nie?
Moje, moje.
Teraz ja.
Moje, moje, moje. Moje, moje, moje. Moje.
AQWSXCDE130@interia.pl. Jak za szybko to powtórzę. Z A Q W S X C D E 130 @interia.pl.
Au! Au!
Hasło nie podam, ale mam bardzo ciężkie do zapamiętania.
Au! Au!
Bo ja mam to napisane na kartce.
Dawaj, wiem cię.
Teraz numer telefonu. To będzie co?
Wiem.
Nie kanału.
Dawaj mi tu.
A tak.
Ja cię chcę tu zjeść.
Daj mi kolor.
Dawaj.
Wiesz.
Dawaj. Dawaj. Tu cię zjem. Dawaj to. Wiem, że tu masz widocznie. Dawaj tu.
Tak, mój adres
Tak, numer telefonu,
Dawaj to.
kanału, znaczy adres
adres kanału.
Bo sobie sam to wezmę.
kanału to jest andrzejmorawiec.gmail.pl.
To dawaj, sam podnoszę tu.
Możecie wbijać albo sam bez tego Gmail.
A ja mam takie coś, Łukasz Sobel tylko? Nie, Łukasz Próchniak, przepraszam, pomyliłem się, od kolegi nazwisko wziąłem.
No.
No tak, od kolegi.
To jest nazwa mojego kanału.
To ci gwizda dmucha. Ej, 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 kolego, oddawaj, złodzieju, mamy tu złodzieja.
Andrzej Morawiec. Będziemy dzisiaj numerować strony.
Mamy tu złodzieja małego, oddawaj, kolego, mamy tu złodzieja małego, oddawaj,
Tak, na początek robimy to zadanie, co? Co na to?
Jakie?
kolego, mamy tu złodzieja małego.
Te ostatnie.
To?
Ty, koleś, nie kradniemy się okularów.
Dobra, dzisiaj robimy
Nie kradnij się okularów, ty.
Już? Już 12 minut.
zadanie.
O, zrzucił mi bryle
Trudno.
Za 20, nie?
i połamał.
Dobra.
Zadanie kolejne to będzie...
Prawie.
O, jeszcze wskazówki przeczytam.
Zostawię te okulary na dole, tu, bo mnie chce zrzucić.
Pierwsza. Zabieraj ten dziennik wszędzie ze sobą.
Chce mnie
Druga.
To ty dwa, to ja dwa, dobra?
Postępuj zgodnie z poleceniami. Trzecie. Kolejność stron nie jest ważna.
Czwarte też.
Czwarte. Można dowolnie interpretować polecenia.
Ale głośniej. Dobra, ja to przeczytam. Można dowolnie interpretować polecenie.
Piąte.
Piąte.
Eksperymenty.
Eksperymentuj, postępuj nieszablonowo.
Nie szablon.
Co?
I mamy materiały.
Materiału nie czytamy,
Co? No, co piszcie?
ale przeczytamy w następnym odcinku.
Co chcesz? Co chcesz, misiu? A piłkę chcesz? Piłkę?
Musiałem.
Piłkę?
Dodaj własną numerację strony. W następnym
To czekaj, bo tu nie słychać.
Wygnij drzwi.
my to już zrobiliśmy.
No, może
Tę stronę
Stań tu.
już się zrobiło.
Okej.
Stań tu. Wytrzyj nogi i podskakuj. Na tej stronie, ale to musimy pokazać, jak skaczemy i wycieramy. To będziemy musieli...
To będzie trudne, ale...
To co, pierw ty, a później ja?
Nie, pierwszy ty.
Co? Co będziecie robić?
Deptać potem trzeba.
Ale tak, żeby babcia nie widziała.
Mam nadzieję, że widać.
O, jeszcze trochę. Oj, potargałem.
O, potargał sobie gacie.
O to chodzi.
Już.
On sobie gacie potargał, słyszysz?
Dobrze, teraz Dominika.
Niestety. Na której to jest stronie?
Kolejna, jak po kolei jedziesz? Stań tu.
Nie musimy tego robić po kolei, ale my to robimy po
Idź.
Co chcesz?
kolei.
A idziemy do babci tam oglądać, nie przeszkadzamy.
Ale ja mam z butami stanąć?
No.
Idziemy do babci oglądać na krzesło?
A, się boję.
Co? Idziemy do babci się ogląda na krzesło?
Ej, przewróciła ci się strona.
Ale do babci pokoju na krzesło, bo oni to... Tu oni gadają, drą się jak
Ale z butami, nie bez.
Nie, kurczę.
powaleni i nic nie słychać, nic nie widzieć, a tam już sobie ogląda.
I teraz skacz, potem wycieraj nogi, ale...
No ładne kapcie, nie?
Misiu? Tylko uważaj, nie zabieraj się za czyjeś bryle, ani za węgle swoje.
A teraz wycieraj nogi tak szuraj. Ale nie tą, do tego. Do tyłu tak.
Bo jak to ci potargał, to lepiej nie wyciągnij za włosy, nie pociągnę ci nie za włosy.
Już? Jeszcze do tyłu tą nogą, no. Tak się wiesz, trochę było urwane, żeby widać było, jakbyś tu deptała.
Nie, nie, proszę, wyciągnij.
O, już. Dobra, połóż tą kamerę.
Gdzie idziesz?
Tak, kolejne.
Gdzie idziesz?
Później będzie na jego kanale też recenzja książki, Mike.
Dominika!
Jak to?
No do poradniku.
Dominika!
Aha. Czekaj, ale posuń się tam.
Proszę na chwilę tu.
Chwilę.
Na chwilę!
Dobra, ja tu będę.
To wygląda.
Nie! No i to z wami.
Ja już pokazałem.
Brud.
Oblej polej na pewni kawą, chluśni. Jeszcze napluj. To my plujemy na razie.
Możecie tu na chwilę, bo daję pauzę.
Czekajcie.
Na pierwszy.
Pluj, a ja idę po materiał.
Dam pauzę.
Nie będziecie chlubca
To tylko.
wlewać na kawy ani herbaty.
To nie widać u mnie? Jeszcze raz pokażę. A, jakoś widać. Tak. Ono momencik.
O, zaraz będzie. Idą skoki.
Już jesteśmy!
Gdzie idzie? Gdzie idzie?
Tak, no będziemy to nagrywać do 20 minut.
Mam herbatkę.
Do picia to jest napój. Przy nich napój. A, widzicie?
Daj. Teraz mam chlusnąć?
Tak, widać.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Piszę tu.
Nie. Co piszę, a co masz robić, to tylko a tam. Bo ja krzesło idę przywieźć.
Co teraz robimy?
Krzesło idę przywieźć, albo tak chlusnij tak.
Teraz znowu się tak robię. Mogę?
Nie tak, że całe.
No i teraz do mnie. Ale nie tak, wiesz.
Bo babcia będzie tu.
Lejemy, jak co, lejemy herbatkę.
Nie na to, nie na to, na to.
5 lat.
Teraz, szybko. Na to.
No już.
Czekaj do mnie.
Tak, już!
Nogę, nogę!
Trzymam nogi.
Pokazujemy.
A, nakapane.
Idziesz, misiu?
Na ziemi, tak.
Idziesz do krzesła i idziemy tam i będziemy grać w piłkę.
Kolejny, ale piec zrobimy tak, żeby wywietrzało trochę.
Będziemy grać w piłkę, bo się zaraz skoki kończą, bo się przerwa jest.
Okej, już.
To gramy w piłkę,
No i
Idę na następną. Zaczkaj tę stronę ołówkiem.
albo później jak oni pójdą, to na skoki pójdziemy.
nie mamy niestety chyba ołówków. Masz jakieś ołówki?
Gdzie idę?
Masz ołówki dwa?
Czekaj.
Dobra.
No w życiu ja muszę zająć się
Dobra.
Następna.
swoim wyobrażeniem.
Dobra.
Rysuj.
Ale nie, no, mamy 2 minuty do zrobienia, ale nie to.
Łukasz, weź tu popraw to.
Dobra.
Dobra.
To są jeszcze na przykład
Przesuń.
Ale czekaj.
pisz niedbale teraz, na przykład.
No, idzie tak. I będziemy oglądać.
Sobie usiądę, poszukam czegoś fajnego. Pomasz okładkę, stronę tytułową, stronę ze wskaźnikami, stronę reakcyjną.
Dobra, czekaj. Nie czytaj im.
Zagnij rogi twoich ulubionych stron.
A jeszcze nie teraz.
A niestety my robimy po kolei, albo robimy taktykę losowania mer.
No dobra.
Nie, bo ja będę wiedział, gdzie to jest. Ja sobie to będę w domu już tak robił i widzisz?
Okej, wylosowałam przetnij kilka wazów.
Zamknij drzwi.
Nożyczków.
Nie, zamknij drzwi. Wyrwij tą stronę, ale czekaj.
Włóż ją do
Zobacz.
Pożyczysz ołówka?
kieszeni, nie wyjmuj.
No, przecież wiesz, mam, ale tego.
A pożyczysz?
Bo...
Rób wzory, używając pokładu.
O, zobacz, leci, leci, leci!
Dobra. Dawaj na to. O, przepraszamy za te dźwięki. Za krzyki dużo. Pożyczysz ołówki?
A ty go nie możesz uspokoić, bo on się tak cieszy.
No. No, wiem.
To jest nasza Ja nie chcę jeszcze tego dziennika.
No, ale pożyczysz ołówki?
Możemy nagrywać do 25 minut.
Dobrze, do 25 niech ci będzie.
Albo do 30.
Nie! Pół godziny za długo, nie będą chcieli nas oglądać, prawda?
Tak.
No, widzicie,
<laughs>
No właśnie, jakiś dziwny głos nie.
dobra.
Nie.
Czyli robimy zadanie.
Shut up. Czyli inaczej shut up.
Ja ci powiem, shut up, jak przyjdzie policja.
Shut up.
Co prawda w Polsce się wystawia tą stronę pustą, ale nie wiem.
Ha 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 ha, może
Ja ci powiem, shut up, jak przyjdzie policja.
Dobra, ale pożycz całą
Zobaczymy, jeszcze będziesz chciał mnie spotkać.
chwileczkę.
Napojemy?
Nie ma tu, nie ma.
A kto powiedział, że trzeba ołówkiem tkać?
Jest tam napisane.
Dajcie.
O, widzisz?
Tylko nie połamcie ołówka.
Niestety nie mamy kamery, no, Łukasz mówi.
To Dominika, ona powiedziała, że ona nie będzie grała. Po drodze już mówiła, spytaj się.
Tak?
No, bo ja się boję później.
Czemu?
Ale nie wiecie, o co chodzi. Nieważne, nie piszcie teraz komentarz. Co tu ściska? A, co, no, co to jest? Ale cicho.
Warhammera. Warhammer 1.
Wiecie, co to jest Warhammer? Pewnie, że wiecie. Dobra, my...
I? Ale pokażemy, czekamy, nie?
Nie wiem, czy dam radę.
Damy. Tak.
Okej.
Pierw. A ja dam radę.
Ale że mamy ci kartki dobra?
Nie połam tych ołówków. O puk, puk robią.
A, czekajcie.
Ej, nie, tak żeby widzieli. Tak żeby dziury robić.
Już! Ta! Potrzymać ci?
Ja robię.
No teraz. Teraz szybko.
Misiu.
Szybko po prostu. Szybko.
Misiu.
No tak jak ja robiłem.
Misiu.
Szybko, szybko!
To wygląda jak ser z dziurami.
Misiu.
<laughs>
Misiu.
Tak, oni tam mieli radzie, że będę ubolewać nad dziennikiem.
Ale szybko teraz. Szybko, duże dziury. A patrz, ty tak? Patrz. Tak o. Dobra.
A nie.
A Dominik i tak o.
No, to masz piątkę.
To teraz chyba już kończymy. Narysuj grube i cienkie linie.
Rysujemy.
Ale przyciskaj ołówek bardzo mocno. Ej, nie takie!
No grube albo cienkie.
No ale o to im chodzi. Proste. Najpierw robię grubo.
Po co mamy niby przyciskać ołówek?
Leci, Alanuś, leci.
Bo im chodziło o takie. To będzie cienka. Zaś gruba.
A ja robię tak.
Leci, misiu.
Ja chcę mieć piękny dziennik. A! Tak, i jak będzie zadanie wznieść ten dziennik, wznieść się wysoko i ukryć ten dziennik, to będę po prostu rzucać.
No już.
No właśnie, 20 albo 30 razy.
Co chcesz? Co chcesz, misiu? Piłkę? Piłeczkę?
No, prawie skończyłem.
Ja też.
Misiu, co chcesz? Piłeczkę?
Tada! Są grube?
Co chcesz, misiu?
Są cienkie linie? Tak.
Czekaj, ja już kończę. Tata!
Ta strona lub
To piłkę preferujesz, Alanuś?
to strona na odcisk dłoni lub palców.
A!
Ubróć je i odciśnij. Tak o, mamy ubrudzić i tak o. No to kiedy indziej. Pokoloruj całą stronę, nie zdążymy. Dobra, to teraz pożegnanie.
Nie, czekaj, jedno zadanie jeszcze.
Pożegnanie. Nie, nie zdążymy. 20 sekund?
Bo ty musisz się tego.
24 dopiero jest.
No, a 25.
No dobra.
O, kończymy. Dawaj tu twój dziennik.
O, dobra.
Tak o sobie wiesz, było widać.
Czyli kończymy niestety już odcinek pierwszy. Ale
Wolę po tej stronie.
no trzeba skończyć. Wiecie, ja tu
No właśnie, mój zniszcz ten dziennik.
i mój zniszczenie.
Twój nie widać, daj. Daj no.
Chciałam jeszcze zrobić to zadanie sklej stronę taśmy lub klejem, bo jak widzicie, ja tu przyniosłam też mastectwo.
Gdzie?
To więc papa, do zobaczenia i nara.
I w następnym odcinku to zrobimy. Pa!